My life is crazy and I am crazy. You drive me crazy all the time. My life is crazy and I am crazy. You drive me crazy all the time. My life is crazy and
So Like Wind. Mówi wam to coś? Pewnie, że tak. Gabriel Delgado i nasz przyjaciel, rezydent klubu Energy dwa tysiące D J Thomas. Swoje trzy grosze dołożył D J Cargo, który zremiksował ten kawałeczek. Brawo, brawo chłopaki. Oby tak dalej. Gratulujemy. So Like Wind.
W każdy piątek i sobotę zapraszamy do klubu Energy dwa tysiące.
Taka właśnie, kochani, perełeczka na sam koniec energicznego miksa od Gabriela Delgado i naszego przyjaciela D J-a Thomasa. So Like Wind.
I am crazy, you drive me crazy all the time. My life is crazy and I am crazy.
Lekko, przyjemnie, wakacyjnie.